Jest pan jedynym pilotem w Polsce, który ma uprawnienia do pilotowania e, Spitfire'a i króciutko, jak to się stało, że usiadł pan za sterami tego samolotu?
E, Byłem, e, najpierw e, wyszkoliłem się na szybowcach, byłem studentem Politechniki Warszawskiej, skończyłem Wydział Mechanicznej Energetyki Lotnictwa, e, potem dostałem się do lotu, byłem drugim pilotem, potem kapitanem w locie, e, potem zacząłem latać w innych firmach, na, na Boeingach i na, na Airbusach. No i w końcu doszedłem do wniosku, że czas na zrealizowanie pewnej obietnicy. Bo to było tak, że jak chodziłem z dziadkiem na spotkania z lotnikami do Wiktorii, lata osiemdziesiąte, zupełnie inne czasy, mając tam lat osiem powiedzmy, powiedziałem, piękne były te zdjęcia, na tych zdjęciach te Spitfire'y, no więc oczywiście będę latał na Spitfire'ach. No i starsi panowie <laughs> powiedzieli, młody człowieku, jest parę problemów, tu, o których nie wiesz, jest żelazna kurtyna i tak dalej, nie jesteś milionerem w Anglii, nie jesteś w Rafie, nic z tego nie będzie. No ja się założyłem, że to się uda. No więc postanowiłem to zrealizować. Zajęło to e, parę lat, bym powiedział trzydzieści, dlatego że w różny sposób się przygotowywałem do tego. E, i, no i się udało. Także wygrałem zakład. Myślę, że miałem pomoc z góry.